Witam Cię w Akademii Jogi Świadomości. Małgorzata Wrobel, czyli PortuGosha, nauczycielka języków obcych i jogi. W mojej pracy łączę edukację z technikami medytacyjno-relaksacyjnymi i z jogą. Tydzień temu nauczyłam Cię, jak wykonywać oddech uspokajający. Tym razem nauczysz się, jak wykonywać oddech pobudzający. Jeśli jesteś zmęczony, zmęczona, nie masz siły, a przed Tobą jeszcze dużo nauki czy pracy, zamiast picia kawy proponuję, abyś wykonał, wykonała ten właśnie oddech. Na początek jednak chwila koncentracji. Siedząc w pozycji łatwej, połóż dłonie na kolanach i przez chwilę pooddychaj głęboko z zamkniętymi oczami. Otwórz oczy. Połącz kciuk i palec wskazujący prawej ręki w Gyan Mudra. Natomiast lewym kciukiem zatkaj lewą dziurkę nosa. Wykonaj teraz kilka głębokich wdechów i wydechów tylko przez prawą dziurkę nosa. Trzymaj oczy zamknięte. Pamiętaj o prostym kręgosłupie. Oddychaj głęboko i równomiernie. Zwróć uwagę na Twój brzuch. Przy każdym wdechu uwypukla się. Przy każdym wydechu zapada się.
Wdech i z wydechem opuść dłoń na kolano. Palce wskazujące i kciuki połączone w Gyan Mudra. Dalej trzymaj oczy zamknięte. Pozostań tak przez chwilę w tej pozycji. Ten oddech polecam Ci wykonywać w szczególności rano, po to, aby szybciej się rozbudzić i aby mieć lepszą energię w sobie przez cały dzień. Dziękuję Ci za wspólną praktykę.